Rozdział trzeci. Czesio, Piotrek i ich Ogarek, wizyta w twierdzy Boyen, tajemnicze postacie w bastionie Ludwik, zostaje uśpiony eterem, ratunek, panowie Krypka i Sarmata, walka z komarami. Tubylcy szybko stracili zainteresowanie naszymi skromnymi osobami. My tymczasem poszliśmy w prawo, gdzie po przejściu przez płotek z drutu kolczastego i podmokłą łąkę dotarliśmy do wysokiego na kilkanaście metrów pagórka. Rósł na nim lasek. Na wprost nas widać było mroczne wejście do bunkra, a po prawej stronie strzelnicę karabinu maszynowego. Ostrożnie schylając głowy, pokonaliśmy zakręt w prawo i w lewo. Z prawej było wejście do pomieszczenia, w którym kiedyś znajdował się karabin strzegący wejścia. Po lewej mieliśmy pokój załogi, z którego przechodziło się do wąskiego korytarzyka. Z niego można było przejść do dwóch sal bojowych, które miały służyć Niemcom do obrony przed Rosjanami. Pomiędzy nimi był pokój radiotelegrafisty oraz dowódcy. Cały betonowy olbrzym był zniszczony od strony strzelnic skierowanych na zachód. Widziałem, że Jacek i Zosia zwiedzali wszystko z ogromnym zainteresowaniem. Dlaczego nazwał pan to wałem atlantyckim? Zapytali po dokładnej penetracji bunkra. Tu, w Krzyżanach, znajdowały się trzy bunkry postawione prawie w środku wsi. Są ewenementem na skalę Europy. Identyczne obiekty Niemcy postawili jedynie na wale atlantyckim, mówiłem. Czemu Niemcom zależało na umocnieniu właśnie tej wioski? Dopytywał się Jacek. Tego nikt nie wie. Może coś tu ukryto. Najprawdopodobniej odkryjecie tajemnicę patrząc na mapę, próbowałem dedukować. Od Martian na północy do Wejdyk na południu ciągnął się pas umocnień niemieckich. Na wschód od Krzyżan znajduje się przesmyk pomiędzy jeziorami Guber i Orło. Wojska przeciwnika, które przeszłyby tamtędy, znalazłyby się na otwartej przestrzeni z siecią dobrych dróg. Można stamtąd atakować Giżycko, a także uderzyć na obrońców od tyłu w dowolnym punkcie. Można rzec, że tu w Krzyżanach znajdowała się kluczowa pozycja obronna. Może też być tak, że część potencjału organizacji inżyniera Tota po wybudowaniu kwater na Mazurach skierowano do łatania dziur giżyckiego rejonu umocnionego. Za dużo tych może. Powinniśmy już pojechać gdzieś coś zjeść, stwierdziła Zosia. Jackowi także burczało w brzuchu, więc pojechaliśmy do Rynu. Wszystkie knajpki w mieście były już oblężone, więc pozostało nam jedynie ugotować na mojej maszynce gazowej klopsiki w sosie pomidorowym. Zaparkowałem Rosynanta w ten sposób, żeby widzieć całą przystań żeglarską. Właśnie wycierałem skórką od chleba resztki sosu z talerza, gdy na wodzie zobaczyłem jacht ze znanymi mi od dawna postaciami. Byli to Czesio i Piotrek, z którymi miałem wyruszyć na szlak.
Widzicie tamten jacht? Jak skończycie myć talerze, zamknijcie samochód i chodźcie do nas, powiedziałem. Nie czekając na ich protesty związane z zapędzeniem ich do zmywania, czym prędzej zbiegłem na keję. Czesio i Piotrek dobili do brzegu z gracją. Prezentowali styl żeglarstwa, jakiego już nie spotyka się na naszych szlakach. Serdecznie ich uściskałem. Czesio był średniego wzrostu, a jego czuprynę stanowił gąszcz czarnych włosów. Miał słabość do piwa i to Piotrek pilnował, żeby kolega nie pił zbyt dużo. Piotrek był wysokim i szczupłym blondynem. O ile Czesia zdobił brzuch, o tyle Piotrek był niezwykle wysportowany. Jego twarz często przypominała maskę rzymskiego boga. Nawet w chwilach największego rozluźnienia jego oczy pozostawały czujne. Z Piotrkiem służyłem w tym samym plutonie w czerwonych beretach. Czesia poznałem dzięki Piotrkowi. Okazało się, że Czesio też był w beretach, tyle że dwadzieścia lat wcześniej. Zdążył w tym czasie ożenić się i rozwieść. Przyjrzałem się łajbie, którą przypłynęli. Był to wiekowy już jacht Orion, noszący nazwę Ogarek. Chłopaki, czym wy płyniecie? Pytałem zdumiony. Oglądałem jacht z mieszanymi uczuciami. Widać było po jego wielokrotnie łatanym dziobie, że przeszedł niejedno. Żagle mogły być starsze od samego kadłuba i trzymały się chyba tylko dzięki temu, że miały na sobie dwie warstwy łat. Szoty były poprzecierane wszędzie tam, gdzie przechodziły przez kipy lub miały styczność z kabestanem. Jedyne, co zadowalało, to porządnie naciągnięte wanty i sztagi. Widziałem w tym rękę Czesia, szkutnika. Chłopaki z błyskami rozbawienia w oczach obserwowali moją zdębiałą minę. Zapatrzyłeś się na naszego ogarka? Pytał Czesio. My też się zakochaliśmy w tym cudzie od pierwszego wejrzenia, opowiadał Piotrek. Jacht dostaliśmy dzień później, poprzednia załoga miała jakieś problemy. Nie zdążyliśmy jeszcze tu wszystkiego naprawić, bo śpieszyliśmy się na spotkanie z tobą. Zawsze staraliśmy się wynajmować łajby, których nikt nie chciał, lub trzeba je było przetransportować z jednego portu do drugiego, pomiędzy jednym a drugim czarterem. Bosmani ze wszystkich przystani znali Czesia i wiedzieli, że w ciągu pięciu dni potrafi nawet z najgorszej krypy uczynić cudo. Chętnie wypożyczali mu łódki, z czego skwapliwie korzystaliśmy ja i Piotrek. Przy okazji sami wiele się nauczyliśmy. Ta wiedza przydała się w czasie regat z Baturą w Mikołajkach. Dobra, pakuj manele i chodź do nas, powiedział Piotrek. Trzeba czym prędzej uciekać z tego portu. Musimy jeszcze dzisiaj spłynąć z Ryńskiego na Tałty i szturmować kanały. Dni są długie, więc może uda się jeszcze dzisiaj dostać na Jagodne. Ja może wyskoczę do miasta coś załatwić, zaproponował Czesio. Jego język już nerwowo krążył w kącikach ust. Wiedziałem, że chce wyskoczyć na małe piwko. Niestety, chłopaki, w tym roku mój udział w wyprawie może opóźnić się o parę dni. Mam robotę, rzekłem. Eee, mruknęli obaj.
Wujku, już jestem, nadbiegła Zosia. Od razu pod wpływem spojrzenia Piotrka zapłoniła się po czubki uszu. Ładną masz robotę, wujku! Od razu Czesio wykorzystał okazję, żeby się podśmiewać ze mnie. Szanowna pani to zapewne słynna robota Pawła, a ja jestem Czesław. Udając szarmancję, ucałował dziewczynę w dłoń. Zosia nie znała stylu dowcipów Czesia, więc się prawie śmiertelnie obraziła. Została jednak przy nas, jakby zaczarowana wzrokiem Piotrka. W tym czasie doszedł Jacek. Paweł, to wszystko twoje? Może założyłeś przedszkole? Czesio nie dawał mi spokoju. W końcu wszystko wyjaśniłem chłopakom. Okazało się, że za cztery dni muszę oddać łódkę w Węgorzewie. Byłem zmartwiony, bo wiedziałem, że w tym roku już sobie nie pożegluję. Opowiedziałem im o tajemnicy, jaka sprowadziła mnie nad jeziora. Zainteresowała ich ta historia. Może się spotkamy, jak oddamy ogarka w Węgorzewie, zaproponował Piotrek. Zrobię sobie bazę wypadową w schronisku w twierdzy Boyen w Giżycku i tam się spotkamy, odpowiedziałem z radością. Zosia chyba była również uradowana. Oczywiście udawała, że nie spostrzega Piotrka. Jednak ja, Czesio i Jacek mieliśmy niezły ubaw. Gdy nie patrzyła w naszą stronę, porozumiewawczo uśmiechaliśmy się do siebie. Pożegnałem się z kolegami i razem z młodzieżą ruszyłem do Giżycka. Gdy byliśmy w mieście, poszliśmy na późny już obiad do baru Omega. Jest to chyba ostatni bar mleczny na wschód od Wisły. Jeszcze z rzadka można tam usłyszeć okrzyk „Leniwe dwa razy proszę!”. Dodatkowy atut tej jadłodajni to niskie ceny i kotlety schabowe wielkości dłoni. Tym razem schabowe przeszły nam koło nosa. Panienka podająca dania powiedziała, że się skończyły. Pozostało nam zjeść trochę łykowate kotlety drobiowe. Po obiedzie uzupełniliśmy zapasy żywności i pojechaliśmy przez most obrotowy do twierdzy Boyen. Po drodze zrobiłem dzieciakom test na inteligencję. Droga młodzieży, most obrotowy i twierdza Boyen powstały w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. Zgadnijcie, przed kim miała bronić ta twierdza. Twierdza stoi na wyspie pomiędzy dwoma kanałami, Niegocińskim i Łuczańskim. Obrońcy byli zabezpieczeni ze wszystkich stron, odpowiedział Jacek. Obsługa mostu znajduje się po zachodniej stronie. Myślę, że Prusacy bali się ataku ze wschodu, dopowiedziała Zosia. Przytaknąłem i dałem klaksonem sygnał, bo wjeżdżaliśmy do twierdzy Boyen. Minęliśmy główną bramę i przez zasypaną fosę koło kaponiery, gdzie znajduje się klub Tequila, wjechaliśmy do środka. Od razu zatrzymaliśmy się koło piętrowego koszarowca. W jego piwnicy jest muzeum, na parterze dojrzewalnia serów, wcale nie czuć, i biuro Towarzystwa Miłośników Twierdzy Boyen, a na piętrze schronisko. Właśnie stanęliśmy u stóp stromych i szerokich schodów prowadzących na piętro, gdy usłyszałem fragment rozmowy. Przecież pies nikogo nie pogryzie, to jest spokojne zwierzę, tłumaczył jakiś mężczyzna.
To dziwne, że pana piesek pogonił tamtego wilczura i przegnał Dobermana. Ale tu nie może być walk psów, stanowczo odpowiedziała kobieta. Powoli wchodziliśmy po schodach. Spojrzałem w górę i zobaczyłem amerykańskie, wysokie wojskowe buty. Reszta ubrania wysokiego, szczupłego mężczyzny ostrzyżonego na zero jako żywo przypominała wizerunek amerykańskiego żołnierza. Obok widziałem rudego, prawie żółtego psa z długim, zakręconym ogonem, którym w czasie dyskusji powoli merdał. Coś mnie tknęło. Cofnąłem się. Zosia, zajmij trzy miejsca, zdążyłem powiedzieć i już po cichu wybiegałem na dwór. Rozglądałem się na boki, rozpaczliwie szukając kryjówki. Patrzyłem w lewo, brama i plac przy wejściu do twierdzy. Na wprost wysoki płot i wysoki wał. W prawo, po przebiegnięciu pięćdziesięciu metrów, stałem za załomem budynku. Ostrożnie wyjrzałem zza rogu. Nagle zobaczyłem, że tajemniczy mężczyzna z psem wychodzi na dziedziniec. Natychmiast ruszyłem za nim w pościg. Mój obiekt skręcił w bramę, jakby chciał wyjść do miasta. Dobiegłem do bramy i zajrzałem w głąb. Człowiek i pies zniknęli. Najpierw wbiegłem w furtkę z prawej strony. Znalazłem się pomiędzy wałem a murem z rzędem strzelnic. Nikogo nie zobaczyłem. Cofnąłem się. Pobiegłem kawałek wzdłuż muru w drugą stronę. Znowu nic. Straciłem faceta z oczu. Byłem pewien, że jeszcze go kiedyś spotkam. Wróciłem do schroniska. Wujek rozpoznał tego zadowolonego psa z pociągu, przekrzykiwali się Zosia i Jacek. Kiwnąłem głową. Wujku, kiedy zwiedzimy twierdzę i powiesz w końcu, o co tu chodzi? Pytała Zosia. Jutro porozmawiamy, odpowiedziałem. Włożyłem koce i poduszkę w przygotowane pokrowce. Postanowiłem wziąć swoją fajeczkę i wyjść na dwór. Wtem na korytarzu zaczął się rozgardiaż. Okazało się, że przybyła Jackowa drużyna żeglarska. Wszyscy mieli spędzić noc w schronisku. Natychmiast w naszej sali zrobiło się gwarno i tłoczno. Jacek zniknął, żeby pomóc swojej drużynowej z bagażami. Zosia poleciała za nim. Może spodobał się jej jakiś harcerz. Uzyskawszy wreszcie odrobinę spokoju, wyszedłem na dwór. Skręciłem w lewo i po schodkach koło bramy wszedłem na wał ciągnący się nad nią i dalej w głąb twierdzy. Siedziałem na murku. Ssałem fajkę, patrzyłem na popiersie von Boyena umieszczone nad wjazdem. Nagle ciemności rozcięły światła reflektorów jakiegoś samochodu. Na dziedziniec wjechała Alfa Romeo Batury. Widać było, że chciał tutaj zaparkować. Zobaczył jednak mojego Rosynanta i przyspieszył. Wysypałem resztkę tytoniu z cybucha i pobiegłem po wale, żeby zobaczyć, dokąd on jedzie. Batura ruszył drogą, jakby chciał wjechać na Majdan. Skręcił w prawo. Ja biegłem po skarpie, mając jego auto kilkanaście metrów pod sobą. Nie mógł mnie widzieć. On nagle wjechał w bramę pode mną i znalazł się na dziedzińcu przy kolejnym koszarowcu w bastionie Ludwik. Przypadłem do ziemi. Dwie ubrane na czarno postacie wyszły z auta. Skierowały się w stronę zejścia do kolejnego tunelu, skąd mogły przejść do kaponiery.
Ostrożnie ruszyłem za nimi. Skradałem się po cichu. W tunelu było ciemno. Nagle ktoś zaświecił mi latarką halogenową po oczach, a dłoń ubrana w rękawiczkę przytknęła mi do ust i nosa chustkę z eterem. W oczach zobaczyłem wielkie kręgi, a głowa zaczęła boleć, jakby waliły w nią młoty. Padłem zemdlony. Czułem, że ktoś grzebie po moich kieszeniach. Nagle wszystko skończyło się. A to bandyci! Ja was zaraz tu laseczką pogonię! Cholery nie mają gdzie łobuzować! Usłyszałem dziarski krzyk jakiegoś staruszka. Po chwili starszy pan pochylił się nade mną. Potrącał mnie, a ja powoli się budziłem. Jak otumaniony poszedłem za nim do budynku koszar. Staruszek zaprowadził mnie na piętro, gdzie cały korytarz zastawiony był wypchanymi zwierzętami. Posadził mnie w fotelu w jednej z ogromnych sal. Na starym stole postawił obtłuczony kubek z mocną herbatą i reklamówkę z zeschniętymi faworkami. Drobnymi łykami popijałem herbatę i przyglądałem się mojemu wybawcy. Co tam, chłopaczku, cały jesteś? Dopytywał się. Był mocno przygarbiony, ale jak na późny wiek trzymał się doskonale. W jego oczach wciąż igrały młodzieńcze ogniki. Jedz, chłopaczku, jedz! To wojsko dla mnie przygotowało. A nie za twarde one są? Dopytywał się, podsuwając mi reklamówkę z ciastkami. Wszystko w porządku. Dziękuję za pomoc. Nazywam się Paweł Daniec. Pracuję w Ministerstwie Kultury i Sztuki. Przedstawiłem się i podałem mu dłoń. Bogusław Domaniewski. To pan pewnie w sprawie tych podpaleń budynków w twierdzy? Dopytywał się gospodarz. Niestety nie, ale i tym pewnie będziemy musieli się zająć. A kto to na pana się tak czaił? Nie wiem, skłamałem. Zastanawiało mnie, dlaczego Batura tak ostro mnie potraktował. Już prawie kładłem się spać, gdy usłyszałem samochód na podwórzu. Wyglądam przez okno, a tu dobre auto stoi. Jakaś dwójka zamaskowana. Myślę, znów podpalacze przyszli, opowiadał dziadek. Więc po cichu wychodzę, żeby im skórę wygarbować. Może wiekowy jestem, ale się nie boję. Patrzę, a tu kolejny frant leci do tunelu. Potem w środku widzę, że ta dwójka chce pana okraść. Coś zginęło? Dopiero teraz sprawdziłem kieszenie. Zniknęły mapy od olbrzyma, a fajka została złamana. Ważnych papierów już nie odzyskam. Trochę fajki szkoda. Już się do niej przyzwyczaiłem, odpowiedziałem. Ja tam nie palę. Sportowcem przed wojną byłem i na ten sport dziewczyny podrywałem. Coś może panu znajdę, jak pan taki zapalony fajczarz. Staruszek zaczął grzebać w stosach książek. Po minucie wręczył mi starą fajkę. Mimo wieku sprawiała wrażenie nieużywanej. Dostałem ją kiedyś od węgierskiego oficera, którego przekupiliśmy, żeby przed powstaniem warszawskim przywiózł broń do stolicy, zaczął opowiadać staruszek.
A pan ma gdzie spać? Zapytał z troską. Spojrzałem na zegarek. Zrobiło się późno. Umówiłem się z przemiłym dziadkiem, że odwiedzę go rano i pędem pobiegłem do schroniska. Wiedziałem, że batury już nie odnajdę. Bałem się, że dzieciaki, widząc moją nieobecność, rozpoczną nocne poszukiwania. Na miejscu przekonałem się, że moje zniknięcie nie zrobiło na nikim wrażenia. Jacek był wpatrzony w jakąś dziewczynę. Zosia, zaprzyjaźniona z koleżankami adorowanej druhny, robiła sobie żarty z brata. Z kolei koledzy Jacka próbowali oczarować Zosię. W tym mętliku dyżurni harcerze podawali spóźnioną kolację. Instruktorzy siedzieli w trójkę w końcu długiego stołu, z dala od reszty harcerzy. Siedząc nad mapą i stosami notatek, zapewne planowali trasę rejsu. Jeden z nich, niewysoki brunecik z wąsikiem, poderwał się na mój widok. Poznaję pana ze zdjęć, które pokazywał nam Jacek, mówił, potrząsając moją dłonią. Nazywam się Krypka. Może zechce pan odwiedzić jeden z naszych biwaków i porozmawiać z młodzieżą o poszukiwaniach skarbów. Znamy pana przygody tylko z relacji Jacka. Zostaw pana w spokoju, powiedział wielki blondyn o sumiastych wąsach i dużym brzuchu. Sarmata, pomyślałem, patrząc na jego twarz. Nie będę go inaczej nazywał, mimo że przedstawił mi się z nazwiska. Widzę, że pan dużo przeszedł. Proponuję mocną herbatę i sen, powiedział, patrząc w moje wciąż mętne oczy. Skwapliwie skorzystałem z zaproszenia. Zapamiętałem, gdzie harcerze zamierzają biwakować i poszedłem czym prędzej spać. Nie dane mi było jednak zasnąć. Jakaś oferma zostawiła w sali otwarte okno i zapalone światło. Wokół jarzeniówek pod sufitem krążyły zwarte kompanie komarów. Na widok takiej świeżynki jak ja natychmiast przystąpiły do ataku. Oganiałem się jak mogłem. Zgasiłem światło i już prawie byłem gotowy do obrony biernej, czyli przykrycia się od szyi do stóp, gdy ktoś wszedł do sali. Plucha, nie idź jeszcze spać, krzyczał jakiś harcerz z jadalni. Plucha zapalił światło i całe moje dotychczasowe sukcesy w walce z komarami szlag trafił. Zwarte formacje atakowały moje nogi i ramiona, a co bardziej zaciekłe i czoło. Harcerz, widząc co się dzieje, zgasił światło. Ja zamknąłem okno i zacząłem się okładać otwartą dłonią, żeby zabić jak najwięcej owadów. Plucha wyjął latarkę i zapalił ją. Tym na moment odwrócił uwagę komarów. Podał mi jakąś maść intensywnie pachnącą goździkami. To patent mojej babci, dobre na ukąszone miejsca i do odstraszania pojedynczych sztuk. Pracuję nad wzmocnieniem jego działania. W naszej drużynie zajmuję się ziołolecznictwem i survivalem, powiedział Plucha. Tymczasem mam coś zupełnie innego, dodał. Wyjął dwudziestocentymetrowy kawałek gumki, takiej jak do majtek. Strzelając z niej wybijał kolejne komary. W końcu została ich cała chmara krążąca nad latarką. Druh Plucha dzielnie zakrył latarkę z komarami kocem, wszystko zwinął w kłębek i wyszedł na dwór.
Zapach goździków, spokój i przeżycia całego dnia sprawiły, że padnięty jak kawka zasnąłem od razu. Mojego chrapania nie przerwała nawet druga batalia z komarami, stoczona przez resztę śpiących w moim pokoju. Oni nieopatrznie zapalili światło i otworzyli okno. Ich okrzyki i odgłos walenia gazetami po ścianach dochodziły do mnie jedynie jako tło bardzo miłego snu.